Pojawiają się zmarszczki? Biorecin sprawi, że Twoja twarz będzie znowu wyglądać młodo. Biorecin to unikalny krem zwalczający główne objawy starzenia. Opatentowana formuła Biorecin może być stosowana przy dowolnym typie skóry, chroni ją przed szkodliwym wpływem promieni UV, naturalnie eliminuje zmarszczki i przyspiesza regenerację komórek skóry. Jak działa Biorecin? Kwas hialuronowy zapewnia szybszą regenerację komórek skóry i sprawia, że jest ona zdrowa i promienna. Czerwony olej palmowy jest potężnym środkiem przeciw starzeniu, chroni skórę przed przedwczesnym zestarzeniem. Cykoria komórki macierzyste odnawia biologicznie aktywne elementy komórek skóry i aktywuje produkcję kolagenu. Wodorosty złoty przenika do najgłębszych warstw skóry i poprawia skuteczność Biorecin. Wyciąg z rozmarynu pąki odżywiają i wygładzają skórę, chroniąc przed wysuszeniem.